No, szybko, szybko poszło.
Ustawiłem podziemia trochę większe, więc będzie trudniej. Przygotujcie się na ostrą jazdę.
O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia, ale buja.
A, dobra.
A tu się stryga pod F, te ziemniaki.
O, idealnie znalazłem żółty.
Jak się stryga ziemniaki? O czym ty gadasz?
F, F. No jeżeli masz zadanie, jeżeli jesteś obok botów, które mają ziemniaki, to przytrzymujesz F i twoja postać też ziemniaki tego okraja.
Tak?
Ziemniaki jesz?
Ktoś
Nieźle.
Zarobiste.
nie powinien się uczyć.
Dobra, mamy zielone. Wiadomo, ja nie znam tej mapy, wiadomo teraz gdzie jest. O, mamy exit. Mamy zielony exit. Ej, niech ktoś pójdzie kod znaleźć.
Ja żółty wykopałem.
To czekaj, ja pójdę.
Dwa kody wystarczy.
Dobra, ja martwy jestem, wyszedłem z podziemia i tam matriarcha stała.
O nie, bad ending.
Dobra, trudno, podaj nam kod chociaż.
To idę po kod, czekaj, idę po kod w takim razie. Kurde, jak ona mnie wsadzi do klatki, to jak gówno, a nie kod wam podam.
Bad ending.
Uciekam przed nią teraz.
Mamy chyba wszystkie wykopane. Zielony, różowy i żółty.
Już?
Tak?
No już, ale niby podziemia 3 razy większe, co nie?
Kurde, mam 10 sekund, a nie wiem, gdzie ten kod jest.
Czekaj, bo różowy widziałem, tak, wykopane wszystkie mamy, wszystko.
Nie, no to
Dobra, i exit mamy.
A idę, różowa dwójka, różowa dwójka, różowa dwójka.
potrzebujemy kodów.
Różowa dwójka, ostatnie słowa przed śmiercią.
Dobra.
Kurde, kto jest z Ireną i biega tutaj?
<laughs> I to rzeczywiście łatwiutko.
Ja byłem. Robiłem taska.
Taska.
Bardzo mi się to nie podobało.
O!
Czemu?
Luna, czy ty jesteś potężną matriaszką?
Znowu losowo.
O nie, Berta, nie!
To jakiś diabelski spisek.
Biedna Berta.
Nie podobało mi się.
Taka biedna.
No i biedna, biedna.
Różowe dwa mamy.
No niestety, wyjście z podziemi, gdy matriarcha patrzy, nie było najbystrzejszym pomysłem.
Ile trzeba kroić te ziemniaki, żeby to nie było podejrzane?
A nie wiem w sobie.
Chwilę, 5 sekund, 3 jakieś.
To znaczy, że jest żółte zero? Chyba tak.
Ej, ale co wy odpierdalacie? Te boty się nawet nie
O nie.
Żółte zero.
ruszają ze stołu po te ziemniaki. Czemu wy po nie idziecie? Ona wie, że to wy.
O nie.
Czemu wy idziecie po ziemniaki?
No ja pierdolę, ona was widziała, jak wy to robicie, wiecie o tym.
Bruch.
Macie taką dedówę.
Dobra, cicho.
Żółte zero to mamy.
Ja udaję, że tak powinno być.
Dobra, a nie możemy uciec? Nie mieliśmy jakiegoś zielonego czy coś?
Bad ending.
Czy to może dobrze?
Różowe było dwa. Weź się zgadujcie po prostu.
<laughs> Który to taki agent Daisy?
Dobra, cicho, cicho, ja udaję, że tak miało być.
Ja pierdzielę.
Że taki jest ruch botów, cicho, idziemy w to.
Ale wiesz, u góry jest bot, nie?
Wiesz, że ona tam była. <laughs> Bad ending.
<laughs> O ja pierdolę.
Ja pitole.
Ej, coś czuję.
<laughs> Ale skąd ja miałem wiedzieć, jak te boty się ruszają?
Czuję bad ending. O!
Dobra, Grace uciekła, do widzenia.
<laughs> Co to było za dramat?
No.
Z tymi ziemniakami, ja
Ja nie mogę.
Nie wierzę, jaki speedrun.
wierzę.
Ej, no nie powinna być opcja, że nie, że jedna, tylko że każdy musi osobno
Pierdolę.
Tak, tak, bo to jest bez sensu w sumie.
uciec.
Kurwa, boty stoją i strugają ziemniaki, a gracze na dole podchodzą do stołu po ziemniaki, jeszcze Daisy idzie na spacer obok.
Czy ja widziałam tego.
<laughs> Spacer po ziemniaki.
O kurwa.
Ale co myślałaś? Myślałaś, że coś jest nie tak? Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Myślałaś, że coś jest tak?
No coś mi nie pasowało z Daisy i z którąś tam jeszcze później.
Dobra, kto gra? Kto gra?
Tak, bo źle wpadłem wtedy.
<laughs> Matriarchą.
Jezus.
No, możemy w sumie na losowo brać na razie.
Nie, ja chcę być. Ja nie byłem w ogóle.
O, to tak niech zagra.
W ogóle nie byłeś?
No w ogóle?
No to czemu nic nie mówiłeś, Kietek?
To czemu nie? No właśnie.
No to
Czemu nic nie mówisz?
<laughs>
niech zagra teraz.
No, dobra, go to co? To daj, zagraj teraz, no, ustaw sobie.
Mogę?
No.
Ta, wybierz postać i matriarcha dajesz.
Jo.
Dobra, lecimy!
O, wybrał.
Za szybko to się dzieje, za szybko.
Chyba tak.
No, jest, bo jest ten problem, żeby ten.
Co się robi przy tych owieczkach? Nie wiem, idę kopać.
Nie gówno, nikogo tu nie ma, wszyscy to pod ziemię spierdolili.
<laughs> Tak.
O, ej, ale w ogóle
<laughs>
To kogo obchodzą jakieś owieczki?
XD. Przez to, bo wiecie co? Przez to, że jedna osoba jakby, że przy jedna osoba ucieka i się kończy mecz, to jest takie słabe, bo tak naprawdę jedna osoba jest łatwo, żeby uciekła tak
No, no, no.
O, jestem.
na dobrą sprawę. A to jest...
Mamy zielone pod ziemią.
Do wpisania.
Jakby to było tak, że każdy musiałby uciec, to dopiero wtedy byłyby jajca.
Tak, to trochę jest jednak.
No. A tak to ona ma strasznie ciężko.
O, mamy exit i zielone pod ziemią, jakby co.
No. Bo tak naprawdę wchodzisz do podziemi.
Może w update'ach to naprawią. Dadzą takie ustawienia. O, różowy wykopany.
Różowe też widzę. Tylko teraz trzeba kod sprawdzić.
Nie, no najpierw wykopmy może słupki, bo w sumie już mamy 2 na 3.
Tak, jak wszyscy poszli do tych tuneli, to nic dziwnego.
Ej, ale ej, niech ktoś idzie w sobie sprawdzić kod, bo różowy będzie dopiero za 3 dni.
Trudno.
A.
Będziemy zgadywać.
Mamy wszystkie chyba.
Mamy wszystko, nie?
A, no to będziemy zgadywać potem.
I to ma być 3 razy większe podziemia? Nie, nie wiem, o co chodzi z tym.
Chyba musisz dać 10 razy większe. <laughs>
No, nieźle.
No, nieźle.
No, Frances, byłaś zła.
O nie, Franceska!
Biedna Frances.
Franceska!
O.
Chyba nie była zła, to pani jest zła.
O, nie było.
Proszę tak nie mówić. Uwaga do dziennika.
Ej, ta mapa jest chyba po prostu mniejsza, nie?
A jakby co, ej, żółt, ej tego, czwórka jest żółta jakby co.
Ej, mniej jest botów chyba na tej mapie, tak zauważyłem.
Tak, przecież kurwa tylko te dwa boty chyba na górze były, nie?
Trzy, właśnie, dwa, trzy boty są co
Ej, jest
O.
najwyżej.
czwórka żółta, idę wklepywać.
Dobra. Mamy to.
O dobra, widzę, że Alex wklepał, to git.
O! <laughs> Grace tak się po prostu pobiegła sobie.
Ej, dobra, bo w sumie to weźmy, czekaj. Weź po kolei wciskaj różowy, może 0 ci wskoczy.
Dobra, będę wciskał.
Grace, chyba nie nadajesz się, wiesz?
Dobra, chyba.
<laughs> No chyba się nie nadaje do obierania ziemniaków.
Dobra, poczekaj, poczekaj, Amongo, zostaw różowe na jedynce, nie?
Ej, a mogę cię uwolnić?
To weź szybko.
Nie, chyba nie.
Chyba nie.
No, zostawiłem.
Ej, no bo ja zobaczyłem, że ten bot...
Na ratunek, motherfucker!
<laughs>
Ej, spam amongo w słupek, spam w słupek amongo.
Spamię.
Dobra, spadam stąd.
Zobaczyłem, że ten bot, co tam obok był, sobie poszedł, to stwierdziłem, że
Spamię.
No.
też ja pójdę.
Ja cię kręcę, jaka ta ucieczka jest
<laughs> O
Co to jest za...
łatwa, nie wierzę.
nie!
Odblokowałem osiągnięcie! We will survive!
Wow.
To było
Ja też.
Co to jest za mapa?
głupie. Jak ja tak, ty wiesz, kiedy to się odjebało?
Mała jest.
To na mniej osób
Trzeba
Jaki bad ending.
chyba.
utrudnić trzeba, bo jest za łatwo.
Znaleźliśmy jeden kod, nie?
To jest za łatwe.
I go wklepaliśmy i potem ja mogę stanęliśmy przy słupach i zaczęliśmy spamić w numerki, a Vexi spamił
No, to jest chyba na mniej osób mapa.
Tak.
exit.
Bez
<laughs>
Ja
A ja
sensu to jest trochę.
pierdolę.
Nawet nie ja.
spamiłam exit.
I najlepsze jest to, że nie wiem, jak mam utrudnić, bo daję pola w podziemiach razy 3 i już się
<laughs> Ja jem ziemniaki.
A ja spamiłam exit później.
więcej nie da robić.
W
10.
Nie da się więcej?
sensie chciałam później to od razu.
Serio?
Ej, ta mapa jest tak mała, nie
Mogę teraz
Można tylko
wiem, czy to jest zbyt...
ja matriarchę? To biorę.
długość rundy można tylko ustalić, co nie?
Dobra? Dobra.
Można ustawić na przykład na długość rundy, nie wiem, 15. Ale to
15 sekund.
Daj to podpowiedzi
bez sensu.
<laughs>
matrony, cokolwiek to znaczy.
Dobra, damy podpowiedzi Matołem, zobaczymy, co to się zdarzy. No. No dobra, dawajcie.
Co to jest? Nie, za mało stanie, za mało.
Nie jest bardzo mało.
Ja nie wiem, kto tą grę testował.
A, że widzimy, gdzie ona jest.
O Boże, to jest, żeby
Aha, no to... O Boże,
<laughs> O Jezu.
jeszcze
to jest jeszcze gorzej.
To jeszcze gorzej. Ojej, to jeszcze tu utrudnia.
Chyba nie tnijcie tak często, pasady.
A co my ją widzimy?
Dobra, masz przesrane, Legion.
No my ją widzimy teraz.
Bruch.
Dobra, to ja idę kopać, elo. Znaczy nie, ej, wait, bo ona będzie pamiętać, że ja tu byłem. Co ja robię? To ja to może zostanę jednak.
Dobra.
Ja pitole, co tam ma być?
Trzeba kopać, kurde.
To idźcie kopać.
Speedrun.
Ej, to ja idę sprawdzić kod może w tym czasie, w którym ona nie patrzy, co? Chociaż kurwa, czekaj, nie, ona tu nie idzie.
<laughs> Śmieszne, że można tylko spamić i to w sumie tyle.
Jakby co, różowa szóstka i ona wie, że ja jestem jakby co impostorem.
O ty impostorze.
A nie, w sumie nie wiem, bo wskoczyłem do podziemia, jestem ciekaw, czy widziała mój nick.
Skakuj do wenta.
Czyli co, różowa szóstka, tak? Dobrze?
No na razie nic nie mam wykopanego.
No wiem, ja tu pomagam teraz komuś, ale to jest za późno.
Ulala.
No i niedobrze.
No, nieźle.
Pani Legion.
Postanowiłam dziś sprawdzić obecność.
Dzień dobry.
Pani Legion!
Dzień dobry.
I wszystkie zakonnice pracowały bardzo pięknie. Poza jedną, która była najprawdopodobniej w podziemiach.
Któż taki?
Ireno, wystąp.
O nie!
No nie, Irenka!
O, tak to jest, jak się nie pracuje,
<laughs>
O.
grzesznico.
Nie no.
Dobrze jej tak.
Aha.
Mówiłem wam, żeby tego. <laughs> Ej, kto to jest Alex?
Ja nie wiem, jak się robi tą robotę przy tym drewnie. Ja jestem Alex. Ja nie wiem, jak się robi robotę przy tym drewnie, więc ja wolałem stamtąd pójść.
A! <laughs>
Zbierasz drewno i idziesz na dół.
Mamy to zielone na dole.
Ej, dobra, ej, weź ktoś sprawdź, jaki jest kod, bo mamy różową szóstkę, tak?
Zielone mamy na dole też.
Nie wiem nawet, gdzie jest ten kod ogólnie.
O, wszystko mamy.
O, mamy też wszystko mamy.
Żółta trójka, żółta trójka, żółta trójka.
Dobra, żółta trójka, ustawcie to.
O, dobra.
Już możecie spamić ten drugi przycisk po prostu.
Który, że zielony?
A gdzie się te drewno...
Dobra.
Tak.
Żółta trójka, tak.
<laughs>
A gdzie się te drewno zanosi?
Na dół, na dół, na dół.
A na dół, tam gdzie jest ta drewna. No klikaj to, Klara, po prostu.
Kurde, i tu od razu kod widać, XD.
Bruch.
<laughs>
Dobra, jeszcze trzeba utrudnić, przecież to jest za łatwe.
Tak, to jest proste to.
No ciężko jest, ciężko.
Dobra,
Ale nie, w sumie
To jest,
ja mogę...
tutaj jest...
za dużo chyba jest ludzi na tą mapę, nie?
Ale ja w ogóle podziwiam, że ja przebiegłem Legionowi przed kamerą, ale Niku nie było widać, bo byłem za wysoko i rękę wyjebał.
Ej, szczerze.
A nie widziałem nawet. Może akurat w notesie pisałem, no.
Serio?
Dobra, dajcie, ja spróbuję być jeszcze tą matriarszką.
Dobra. Nie, ta mapa jest
Kot jest tylko w jednym miejscu, jak coś.
za dużo nas jest, nie?
No przecież na tamtej mapie też był kod w jednym miejscu.
No ale o to chodzi w tej grze, żeby było nas dużo.
Dobra, ja będę tą.
Nie dasz rady, bladii, ale dobra.
Jeszcze.
<laughs>
Jak to się mówi, skróciłem troszkę rundę, więc może będzie łatwiej.
Nie no. bladii tryhard się
O połowę.
O połowę.
odpali, zobaczycie, no.
W sumie to nawet balancet.
O, ała. Balanset? Nie.
Ja wiem, czy balanset.
Tak, bo to wtedy trzeba szybciej po prostu, no.
Dobra, to kto idzie?
Nie ja. Ja obieram ziemniaki.
Ej, przy owcy też się robi tylko
Ja
Kopia.
ten strzyże, jak coś.
Ma Daisy, nie idź do stołu! Przecież to się nie idzie do stołu w tym tasku.
F trzymaj.
Ale nie cały czas.
Dobra, teraz będzie ciężej.
Co to jest?
Co to jest?
O kurna.
Co tu się nagle zdarzyło?
Kupił sobie stos.
Czemu mamy narzędzie tortur w kościele, proszę paniów?
Właśnie.
A może by się pani odciszyła?
Dla mnie się wyciszył.
Czarownice!
A dobra, ja tam gadam. Przygotowałam dla was coś nowego. Byłyście bardzo niegrzecznymi zakonnicami.
Festiwal ognia!
Wiele dzielnie pracowały, ale były też takie, które nie pracowały ani trochę. Na przykład taka Berta.
O nie.
Chodź tu, zademonstruj nową zabawkę.
<laughs> Festiwal ognia!
<laughs>
Uuu.
Ja chcę więcej.
Ej, to była dobra czy zła, bo nie zauważyłem.
Zła.
Nie wiem.
<laughs> To była dobra akurat.
Dobrze.
Ale bad ending.
Mamy coś wykopane w ogóle?
Nie. Znaczy, ja teraz zaczynam.
Zielone mamy. Zielone mamy wykopane.
Zielone?
Siódemka żółty.
O, mamy exit, mamy exit.
Exit też.
To jest siódemka żółty, mówisz, tak?
Tak.
Tak.
A mamy żółty
Uciekajcie, szybko!
Dobra, idę. A nie zdążę nawet tutaj dobiec. Hejka Grizzly.
Nie, no nie da się.
Tej nocy bardzo nieładnie zachowała się Grace Grace.
Co Grace już robi na stosie?
Co masz na swoją obronę?
Tak.
Czemu biegałaś zamiast kroić ziemniaki?
Ziemniak mi uciekł.
No.
Mhm.
Poza tym jeszcze nie widziałam na przykład ani razu i ręki.
<laughs>
<laughs> Czemu?
Niestety. Przykro mi.
Dobra, uwaga, plan roku.
Bad ending.
Ej, musimy znaleźć żółty, ustawić na szóstkę i potem spamić.
Nie da się na tej mapie.
Musimy spamić, jak znajdziemy żółty. Chodźcie kopać wszyscy.
Żółty musimy znaleźć.
Musimy znaleźć żółty, ustawić szóstkę i potem spamić w te dwa pozostałe. O, tu jest różowy, nie wiem co, nie wiem jaki różowy miał szczerze numer.
Mam żółty, mam żółty.
A to ustaw na nim szóstkę, ustaw na nim szóstkę.
Nie, to zielony jest, to jest zielony, sorry.
A.
Bad ending.
Nie, to jest żółty przecież.
To jest żółty? No dobra.
Halo.
Legion Daltonista.
Oh my god.
Kurwa, dobra.
Witam was, kochane zakonnice. Kto był tym razem niegrzeczny?
O, witamy, witamy.
Mam leciutkie podejrzenie. Na przykład Emma dzisiaj była bardzo grzeczna. A Klara i Helen?
No niekoniecznie.
Też grzeczne! Też grzeczne!
Klara mnie namówiła, Klara mnie na wszystko namówiła.
Nie!
Helenko, chodź tutaj najpierw.
Nie!
Chodź tutaj, Helenko. Przywitaj się z ogniem. <laughs>
Dobrze.
Dobra, patrzcie, plan roku.
Mamy ją.
Chodźcie wszyscy do undergroundu. Idziemy walić szóstkę na żółtym i potem spamimy w resztę.
No.
Tak, dawajcie raz, dwa.
Dobra, ja już wpisuję tą szóstkę.
Dobra, to wpisuj szóstkę, ja idę do różowego, niech ktoś idzie do Exita.
Gdzie jest zielony?
I jeszcze do zielonego ktoś musi iść. Mamy tyle osób, nie? A nie, dobra, no to dobrze.
Mamy tylko trzy osoby, dobra. Będę spamił zielony.
Dobra, to spamimy różowe, spamimy je, a Legion to
Spamię, spamię.
Ja spamię exit.
spam F. Dobra, kiedyś trafimy.
Spam.
To F muszę naciskać, nie?
Tak, F, F, F cały czas.
Szybko, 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 szybko.
<laughs> Nie damy rady.
Bruch. Bad ending, bad ending.
<laughs> To chyba był zły plan.
<laughs> O nie, to było złe.
Spokojnie, spokojnie, to był genialny plan.
To był zarąbisty plan.
Dobra. To tak ogólnie rzecz biorąc... To nie wiem troszkę, bo nie mogę znaleźć rąbanego dzwonu.
<laughs>
Gdzie tu jest dzwon, ja się pytam.
Tutaj nie ma.
Nie ma.
Tam jesteś dzwon.
O.
O kurde, która zakonnica taka kozak.
No, proszę się przyznać.
Dobra, powiem wam, że ogólnie to nie wiem. Nie mogłem większości was znaleźć. Co mnie niepokoi. Alex? Czy jesteś winna?
Kurwa. <laughs> Przepraszam, nie jesteś dzwon.
<laughs>
<laughs> Oj, wydało się wszystko.
O.
Dobra, słuchajcie, ja idę sprawdzić, jaki jest numerek kodu i idziemy do podziemia od razu.
Tylko jesteśmy we dwójkę GBN.
No spokojnie, spokojnie, to się uda, spokojnie. Jest... No nie no, siódemka jest żółta, tak BTW, kto to... Nie no, ale fake news z tą szóstką.
Co? Serio?
No i mnie złapał jeszcze.
Ja nie.
<laughs> Kto podawał
Który to?
To byśmy sobie mogli spamić.
informację o kodzie? Kto podawał informację o kodzie?
No właśnie, to my se spamimy, kurde, jak gdyby nigdy nic.
My się spamimy, a tam gówno, byśmy nigdy nie wyspamili.
A to nie ty mi mówiłeś, że mam tam szóstkę wpisać, czy coś?
Nie, ale ja powtórzyłem po sobie chyba pierwszy kod znalazłem.
Aha.
Bad ending, bad ending.
No i zapadła noc. Tak, Franceska biegała sobie po podwórku jak jakaś lubieżnica.
Proszę panią, ja mogę się wyjaśnić.
To bardzo nieładnie tak biegać po podwórku, kiedy owce są nieogolone.
Męża szukała.
Daisy mi kazała.
No.
<laughs> Jaka Daisy?
Daisy?
Nie!
Daisy? No to chodź tutaj na stos.
Nie! Jaka kapuśniaczka?
Kurwa, dlaczego on nas dwie zabił?
<laughs>
Kapuśniaczka.
Jaki wasz spam?
Myślałem, że on tylko...
<laughs>
Ale nie no, w ogóle osoba mówi, no, żółta szóstka, potem kurwa spamimy w te słupki jak debile, a tam była żółta siódemka.
Tak!
Ja pierdolę.
Dobra, pytanie, powiedzcie, jak czuć, bo ja sobie jak czuć poziom teraz z tą długością rundy?
Yeah.
A ile wcześniej mieliśmy? Minutę
60
Powiem
czy ile?
Tak, minutę.
minutę.
ci minutę. A jakie są jeszcze opcje?
To może a da się na 45 sekund?
Da się.
No to to jest idealnie tak w
To może tak spróbujemy.
Pytanie, jak byliście daleko od ucieczki?
naszej opinii.
No powiem ci tak, gdyby nie to, że jakiś troll nam źle podał jedną liczbę, to by się prawdopodobnie uciekli dwie noce temu.
Gdyby nie ktoś, kurde, miał problemy z matematyką. Dokładnie.
W takim razie pół minuty jest chyba
No nie, też niekoniecznie.
Ktoś do 10 nie umiał
optymalnie.
Nie
Ale to było, wiesz,
liczyć.
no, Legion, żebyśmy przespamili.
takie tryhardowane spamienie, to też nie o to chodzi, nie?
No ale jak masz jeden kod podany, to ci łatwiej wyspamić, nie kurwa.
Nie wiem, ja bym chyba...
A po drugie...
To co, zostawić na 30?
No to dawaj jeszcze na 30, zobaczymy.
Jak
No dobra,
No
to się mówi,
dawajcie. Kto
to dawaj może inną mapę, bo to
zielona szóstka,
teraz chce być?
jest słabo w mojej opinii.
nie?
Jeszcze raz, co mówisz?
Znaczy ja wcześniej...
Ta mapa jest...
Ta mapa jest mała, tak, to prawda. Kto chce być jeszcze teraz matrioszką?
Widzę, że dużo chętnych.
Losowo.
No to ja mogę, jak nikt nie chce, to ja mogę.
<laughs>
Nie, no zajebiście jest matriaszką, ja to lubię, bardzo mi się podoba.
No to wybierz.
Dobra. No to co, zaczynamy, dziewczynki.
Ja tam lubię kopać. Tunel.
Wycisz się, matriaszko.
Różowe 3.
A i nie wychodź pod ziemi, ta co teraz przy owcy wyszła jakby co.
Różowe 3.
Też to widziałem, co nie?
Dobra.
Ale dobra, alibi sobie zrobiliśmy, Helenko.
No, Klara dobrze nam idzie. Gorzej z tą trzecią.
No. Dobra, ja bym się już to nie ruszył, gdyby wróciła przez przypadek.
Dobra, nikt nic nie widział, spokojnie.
Gówno prawda, ja idę do podziemi, nie wróci tu. Na przypale albo wcale, pamiętaj Klara.
Witam was wszystkie moje siostrzyczki.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Dzień dobry.
Jak się pracowało dzisiejszego dnia?
O, ambitnie, tu się...
Owce kopały!
No, tu się robiło, to i owo.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bo znowu dwie z was widziałem, że niezbyt chętne są do roboty. Na przykład Irena.
O, które to? Irena, nie!
Jak tak można?
Irena taka jest! Nie lubi pracować. Dobrze jej tak, grzeszniczka.
Leniuszka!
Mogliśmy ją spalić. Ej, nie żeby coś, ale ja ją powiedziałem, gdzie taskę robiłem przypadkiem.
Z.
<laughs>
Zajebiście.
Ej,
No ale pewnie pomyślał, że fejkujesz, więc chill.
jak coś różowe 3, to tam wpiszcie i jeszcze coś trzeba.
Pewnie tak. Dobra.
Jeszcze jeden kod i można zgadywać ten trzeci.
No dobra, ja kopię tylko.
Nawet na dwóch można zgadywać.
Różowe 3.
To bez sensu.
No, na dwóch można, ale to wiesz.
Znaczy można, bo jeden po kolei klika pomału ten jeden,
Tylko musimy najpierw znaleźć te, no wiecie, miejsca, gdzie
Tak, tak. O, znaleźliśmy.
a drugi spami.
były.
Znaleźliśmy. Żółty znaleźliśmy.
Macie? Dobra, to lecimy w następnej nocy tam.
W sensie żółty znaleźliśmy.
No dobrze. A czemu Daisy w kościele obiera ziemniaki? Co to ma znaczyć?
Daisy! Czemu ubierasz ziemniaki w
Ej!
<laughs>
Daisy, Daisy, teraz to jest
kościele?
Dobrze.
Daisy!
później.
Skoro Daisy tak dobrze pracuje.
Może podjada ziemniaki po w nocy, no.
Daisy tak dobrze pracuje, więc zostawmy ją.
Ja bym jej awans dał. Awans, awans jej się należy.
Ale wyrzuciłbym Helen.
Awans, co nie? Nawet...
O nie!
Nie, tylko nie Helenkę!
Nie, tylko nie Helena.
Helenka!
<laughs>
I Daisy, następnym razem proszę nie wnosić ziemniaków do kościoła.
Panie Daisy, tak się fejkuje kurwa w dzień, a nie w nocy.
Nie, zajebiste to było. <laughs> Dobra, mamy ten różowy? Nie mamy różowy. Musimy różowy wykopać. Ktoś zapisał ten różowy? Jaki to był? Szóstka?
No trzy.
No Kietek powiedział przecież.
Trójka, dobra.
Dobra, mogłem od razu wchodzić do tej podziemi. Zielony nie mamy, co mamy zielony? Różowy tylko mamy 3, tak?
Różowy, różowy, no.
Tak, różowy.
A mamy jeszcze wszystko mamy wykopane, czy już?
Nie, nie.
Nie, no to <laughs>
<laughs> Daisy?
No.
Czemu ta Daisy ciągle te ziemniaki kroi?
Ja nie wiem, Daisy jakaś łakomczuch się z niej
Przecież Daisy, jak ty się
Dobra.
zrobił.
zachowujesz? Jesteśmy na mszy spotkaniu.
Pracowniczka miesiąca Daisy.
No głodna jest, ja bym ją zostawił,
Bardzo dobrze.
Daisy!
no.
Proszę brać z niej przykład.
Właśnie.
A nie robić tak jak Emma.
Nie! Emma, nie!
Bruch.
Ej, mam idealny plan, wiecie?
Nie no, jaka creepy gra, dobra jest gra.
Weźcie, wstawcie tą trójkę na ten różowy i po prostu napierdalajcie w te słupki.
Nie, jeden chociaż trzeba ten roztygować.
No to musisz jeszcze jeden dzień poczekać.
Dobra, ja klikam pomału zielony, ten spam jeden. Już, dawaj spam.
Poza tym nie mamy chyba różowego słupka wykopanego, czy mamy? No nie mamy chyba.
Nie mamy różowego.
No.
Dobra, ja alibi budowałem.
A mamy różowe trójka, tak?
No nie. Daisy, a myślałam, że jesteś tak dobrą pracowniczką.
<laughs> Przestała ziemniaki obierać.
No i nas zdradziła.
No.
No nie.
Nie no, widziała Daisy, jak owce robiła.
Dzisiaj nie będzie zupy. Cóż za karygodny czyn.
Miałam wyrzucić Klarę, ale Daisy, przekonałaś mnie.
Czemu Daisy nie kopie tych ziemniaków?
Kopię ziemniaki. <laughs>
Niewiarygodne.
No, jak tak można kopać ziemniaki?
Rozleniwiła się już.
No i bad ending będzie.
Jak coś, żółte dwójka.
Dobra.
Żółte dwójka.
Trzeba wklepać szybko. Ale nadal nie mamy wykopanego różowego.
Come on, czemu ona nie przychodzi akurat teraz, kiedy pracuje? No i wylatuje chyba.
O nie.
No dobrze. Na poprzednim zebraniu chciałam wyrzucić Klarę, ale Daisy mnie wkurwiła. Więc teraz wyleci Klara.
Nie, czemu? Pracowałem dzielnie, nie!
Ale smutek.
I zauważył ktoś, że ta matriarcha w kościele ma odwrócony krzyż na ołtarzu? Tak trochę niebosko.
Jest bieg okoliczności. <laughs> No ale tak, mapka jest faktycznie malutka.
Nie no, on to jeszcze zrobi, mówię ci.
No i wątpię. O!
No chyba nie już.
Gdzie jest zielony? Gdzie był zielony?
Według moich obliczeń została tu tylko jedna grzesznica.
Któż taki?
I jest to najprawdopodobniej Francis. Albo Berta.
Nie!
Dobra, jednak
Och, tak blisko!
Ja se trzymam ten.
trzeba przyznać, że pół minuty to chyba jednak za mało. Tak nas, tak ciężko, ciężko.